OSP w Chobrzanach w gminie Samborzec, w Głazowie w gminie Obrazów oraz we Wnorowie w gminie Łoniów jesienią ubiegłego roku zostały wpisane do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, a w niedzielę odebrały decyzję komendanta głównego PSP w tej sprawie. Decyzję szefowie wpisanych do elity jednostek odebrali z rąk komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadiera Krzysztofa Cioska, któremu asystowali wojewoda świętokrzyski, przedstawiciele władz samorządowych szczebla wojewódzkiego, powiatowego i gminnego. Uroczysty akt przekazania dokumentu potwierdzającego przynależność do KSRG odbył się w hali sportowej Zespołu Placówek Oświatowych w Samborcu. Uroczystość odbyła się zgodnie ze strażackim ceremoniałem. Był meldunek złożony komendantowi wojewódzkiemu, odśpiewano hymn państwowy. Obecność sztandarów jednostek OSP, władz, druhów ochotników uświetniły ceremonię. Szefowie jednostek, które dołączyły do strażackiej elity, nie kryli z tego faktu satysfakcji i dumy, ale jednocześnie podkreślali, że to dla nich także nowe wyzwania oraz możliwość dalszego rozwoju.
Wejście do tego elitarnego grona jednostek w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym podnosi prestiż jednostki i stwarza szansę dalszego rozwoju. Jednocześnie przystąpienie do tego grona zobowiązuje nas do bardziej być mobilnym w działaniach ratowniczo-gaśniczym.
Jednostki, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, mają możliwość dalszego rozwoju, mają możliwość pozyskania nowszego sprzętu. Jak Państwo widzą, za mną stoi samochód Start 266, którym my dysponujemy. Ten auto jest autem dobrym, ale będąc w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, chcielibyśmy zmienić na troszeczkę nowszy sprzęt.
Wejście do KSRG, oprócz niebywałego zaszczytu, również przynosi nam dodatkowe obowiązki. Będziemy się starać z tego jak najbardziej wywiązywać.
Józef Brek, wojewoda świętokrzyski, podkreślił, że ochotnicze formacje strażackie są najbliżej społeczeństwa i wspólnie z innymi służbami zapewniają mu bezpieczeństwo.
Oni są najbliżej, one reagują najszybciej i czują te potrzeby, kiedy zareagować.
Jednostki OSP są ważnym elementem w systemie zapewnienia bezpieczeństwa państwa.
Tak, jest to bardzo ważne ogniwo bezpieczeństwa wewnętrznego naszego państwa. To podstawowy odwód operacyjny Państwowej Straży Pożarnej, abyśmy mogli szybko i skutecznie nieść pomoc w zakresie ochrony przeciwpożarowej i ratownictwa. Jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych są niezbędne w tym procesie.
Wspólnie ze strażakami z odebrania decyzji komendanta głównego cieszyli się samorządowcy, którzy nie mogli się nachwalić swoich druhów ochotników.
No to jest u nas trzecia jednostka OSP Głazów, bardzo sprawna, bardzo otwarta i bardzo gotowa do wyjazdów. To chłopaki aż się palą, no może to nie jest najlepsze słowo, ale naprawdę tam nigdy nie brakowało ludzi chętnych do wyjazdu, jak i do zawodów. Poświęcają swój własny czas, chęci, pot I odkładają każdy grosz, żeby w przyszłości kupić lepszy samochód.
Straż, ktoś powie, no kosztuje. Tak, wszystko kosztuje niestety, kosztuje remont szkół, kosztuje remont dróg i kosztuje też straż. Ale ze strażą bywa jak z wojskiem. Kiedy nie ma potrzeby, można powiedzieć, że jest zbędne. A kiedy jest potrzeba, wszyscy zwracają się właśnie do wojska. Tak samo i do straży. Pamiętamy powodzie, pamiętamy różne podtopienia, kataklizmy. Wtedy wszyscy zwracali się do straży. I im ta straż była lepiej uposażona, tym bardziej chroniła, tym bardziej była skuteczna w działaniu swoim.
W naszym powiecie, jak już nawet tu widać, jednostki są dobrze wyposażone, naprawdę, naprawdę już są na wysokim poziomie. No i szczególnie jeśli chodzi o KSRG, no tych jednostek w powiecie mamy już 30, a więc to są jednostki, jakiego mogę powiedzieć, wyższego rzędu, które po prostu w każdej chwili i naprawdę tą profesjonalną pomoc mogą świadczyć mieszkańcom.
Wczoraj odbyliśmy spotkanie sprawozdawcze właśnie we Wnorowie. Druhowie pracowali bardzo długo na to, aby dziś dostąpić tego zaszczytu i wejść do krajowego systemu ratownictwa. Są to bardzo ambitni młodzi ludzie, bardzo poukładani, mają cele i ambicje. W przyszłości dzięki temu, że są dziś w krajowym systemie, będą mogli w sposób swobodny ubiegać się o środki na samochód, lekki samochód gaśniczy, który jest ich marzeniem.
Podwójny powód do zadowolenia miał starosta sandomierski Marcin Piwnik, bo powiat dosprzętowił jednostki i dzięki temu spełniły wymagania do członkostwa w KSRG.
Te dwie jednostki, czyli OSP Głazów, OSP Chobrzany, bezpośrednio dofinansowaliśmy, aby uzyskali tę decyzję od Komendanta Głównego Straży Pożarnej, więc wspieramy jak tylko możemy. Cieszymy się, że właśnie też strażacy chcą się rozwijać, chcą, aby mieć nowy sprzęt, nowe narzędzia do tego, abyśmy byli bezpieczni.
Z Samborca dla STV Info Jerzy Strzyż.